Dzień dobry Państwu, dzień dobry widzom kanału Układu Sił. Zachęcam Państwa do subskrypcji kanału, do odwiedzin układsił.pl, tam więcej informacji na temat tego, co się dzieje w świecie stosunków międzynarodowych. Dzisiaj spojrzenie na Estonię. Ze mną jest dr Aleksandra Kuczyńska-Zonik, Katolicki Uniwersytet Lubelski, Instytut Europy Środkowej. Dzień dobry pani doktor.
Witam serdecznie.
Wybory w Estonii. Wydaje się, że premier Estonii Kaja Kallas ma powody do zadowolenia. Co ciekawe, i to pewnie o ten wątek internetowy zapytam panią doktor, no ale cóż, czy to było zwycięstwo do przewidzenia?
Wydaje się, że tak, że te sondaże przedwyborcze, które wskazywały około 30% poparcia dla partii obecnej pani premier Kai Kallas się sprawdziły. Dostała ona 31%, więc jest to wynik zadowalający. Porównując z rokiem 2019 z poprzednimi wyborami jest to kilka procent więcej, więc to pokazuje, że społeczeństwo jest zadowolone z dotychczasowej polityki gabinetu Kai Kallas, zwłaszcza w kontekście tego, że przyszło jej rządzić w czasach kryzysowych.
Mhm. Czasy kryzysowe. Pytanie, czy Estończycy obwiniali dotychczas panią premier za to, co się dzieje, a oczywiście inflacja, trudna sytuacja gospodarcza.
Właściwie ten rząd był sformowany dosyć niedawno, bo przecież w poprzednich wyborach pomimo zwycięstwa Partii Reform nie udało jej się skonstruować rządu. Rząd tworzony był przez partię Centrum, populistyczną EKRE i Same, później doszło do rozłamu. Też ten rząd w ciągu tych ostatnich 4 lat się zmieniał. Ostatnie parę miesięcy to rząd liberalnej Partii Reform, Partii Socjaldemokratycznej oraz Chadeckiej Isamy. I ten rząd miał raczej charakter techniczny, przypadał na bardzo trudną sytuację, czasy popandemiczne, a następnie wojnę na Ukrainie. Natomiast rzeczywiście to wysokie poparcie dla Kai Kallas przede wszystkim, dla jej partii pokazuje, że jednak dobrze poradziła sobie, zwłaszcza tutaj w kontekście pełnoskalowej inwazji rosyjskiej, szybka reakcja Estonii, bardzo duża pomoc, bo przecież Estonia pozostaje tym państwem, które w największym stopniu wspiera Ukrainę tutaj w relacji do PKB, do liczby ludności, jeśli mówimy o przyjmowaniu uchodźców, więc myślę, że tutaj Estonia stanęła na wysokości zadania i zrobiła wszystko, co mogła, i te kwestie bezpieczeństwa również były znaczące i społeczeństwo to doceniło.
Kto właściwie stawał w szranki z obecną panią premier? Kto mógł jej zagrozić? Czy to była kandydatura również kandydaci, partie, które należało brać poważnie, że tak, czyli krótkie spojrzenie na estoński parlament.
W wyborach liczyło się tak naprawdę, liczyło się 6 partii. Oprócz Partii Reform znaczące miejsce w dalszym ciągu zajmuje partia populistyczna, partia EKRE, czyli Estońska Konserwatywna Partia Ludowa. Na trzecim miejscu z podobnym poparciem była partia Centrum, dotychczas popierana głównie przez mieszkańców rosyjskojęzycznych. Duże poparcie właściwie w wyborach i to myślę, że można określić sukcesem, mogła się jakby zaszczytne miejsce otrzymała liberalna Eesti 200. Jest to nowa partia, która powstała w 2018 roku, ale w poprzednich wyborach nie dostała się do parlamentu. W tym momencie ponad 10%, więc jest to niewątpliwy sukces tej partii. Ponadto Partia Socjaldemokratyczna, Partia Ojczyzna czy ta chadecka Isamaa i pozostałe partie nie dostały się do parlamentu, tutaj Prawica, Zieloni, Zjednoczona Lewica.
Mhm. Układ głosów, to znaczy na kogo głosowali młodzi, które partie właśnie docierają do tego wyborcy, którzy kandydaci akurat, które partie zdobywają głosy tych starszego grona wyborców.
Tutaj myślę, że nie jest to zbytnio zaskakujące, że te partie liberalne są popierane, czyli na przykład właśnie Partia Reform, Eesti 200 są popierane przez osoby raczej młode, często właśnie z większych miast, więc bardziej wykształcone, również w kontekście etnicznym raczej przez mieszkańców etnicznych, Estończyków etnicznych. Natomiast partia na przykład konserwatywna, partia EKRE czy właśnie partia Isamaa są zwykle popierane przez starsze generacje obywateli, ale również osoby z niższym wykształceniem, osoby często, które w jakiś sposób nie są zadowolone z sytuacji ekonomicznej, z rozwoju ekonomicznego państwa.
No właśnie z takich bardziej rozczarowanej części mieszkańców. Natomiast, tak jak wskazałam, na partię Centrum głosowali zwykle osoby rosyjskojęzyczne, przy czym w przypadku właśnie partii Centrum zanotowano tym razem duży spadek. Partia ta, o ile w poprzednich wyborach dostała bodajże 26 miejsc w parlamencie, teraz tylko 16, więc jest to znaczący spadek, co oznacza de facto, że wyborcy zmieniają swoje preferencje, bo to nie chodzi tylko o to, że w jakiś sposób ta grupa nie poszła na wybory, natomiast widać wyraźnie, że w tym wypadku wojna rosyjsko-ukraińska wpłynęła na preferencje wyborów i Rosjanie zaczęli głosować nie po linii etnicznej, ale właśnie ze względu na swoje wartości, często również na partie liberalne, które no, w ich ocenie no, zaspokajają ich potrzeby, ich preferencje.
To w takim razie o co toczyła się gra? O co właściwie, czego oczekiwali wyborcy od władz i na ile też w tym wszystkim odgrywała rola bezpieczeństwa, sytuacja bezpieczeństwa?
Tak, tutaj właśnie może zacznę od tej kwestii bezpieczeństwa, ponieważ ona była dominująca. No trudno tutaj, prawda, nie zacząć od tego kryzysu, od wojny na Ukrainie. Tematy de facto koncentrowały się właśnie wokół tego szeroko pojętego bezpieczeństwa. Wszystkie niemalże partie opowiadały się za wzmocnieniem obrony, przeznaczeniem większych środków na cele obronne. Właściwie wszystkie oprócz EKRE wskazywały konieczność pomocy Ukrainie, otwarte drzwi dla uchodźców. W związku z tym tutaj jednak społeczeństwo, też partie polityczne były zjednoczone wokół tej kwestii. Powiedziałam, że EKRE, jedynie EKRE stanowiła jakby taki głos opozycyjny, wskazując na to, że przekazywanie broni de facto zmniejsza potencjał samej Estonii. Więc ale ten głos nie był popularny. Później eksperci wskazywali w Estonii, że jednak to przyczyniło się de facto do przegranej, do zmniejszenia tych głosów. Oprócz kwestii bezpieczeństwa partie wskazywały na takie tematy jak transformacja energetyczna i przejście na energię odnawialną, co de facto miałoby właśnie w jeszcze większym stopniu przyczynić się do takiej niezależności energetycznej Estonii. Zwłaszcza tutaj właśnie te liberalne partie, również Partia Socjaldemokratyczna, partia Eesti 200, Partia Reform wskazywały na potrzebę właśnie opracowania regulacji, dokładnie prawa klimatycznego, czyli właśnie ta debata koncentrowała się wokół kwestii klimatycznych, ochrony środowiska i właśnie tej zielonej transformacji. <clears throat> No i właściwie tak, i jakby kolejną kwestią, którą też w jakiś sposób podnosiły partie, to oczywiście wsparcie socjalne, wsparcie dla mieszkańców w związku właśnie z wysokimi cenami energii, chociaż one w ostatnich tygodniach nieco spadły, no ale w dalszym ciągu utrzymująca się wysoka inflacja, te wysokie ceny energii, to też jakby był jeden z postulatów: pomoc rodzinie, pomoc no, na przykład dużym rodzinom czy emerytom, to też były tematy podejmowane właśnie no, głównie przez te partie socjaldemokratyczne, tak jak właśnie SD czy Partia Centrum.
I oczywiście wątek cyfryzacji. O Estonii w tym kontekście raczej mówiliśmy już wielokrotnie. Wiemy o tym, jak wiele inwestuje państwo w to, aby mieć dostęp, e-dostęp do wszystkiego. No i oczywiście wątek głosowania internetowego, czy to się sprawdziło.
Tak, po raz kolejny Estonia udowodniła, że e-wybory mają potencjał, ponieważ w jeszcze większym stopniu wzrósł ten odsetek osób głosujących za pomocą internetu do ponad 50%. Po raz pierwszy przekroczył ten procent połowy, czyli to pokazuje, że coraz więcej obywateli jest przekonanych i korzysta z tej opcji, która de facto jest wygodna, jest tańsza i w przypadku Estonii jest bezpieczna, bo właściwie do tej pory od momentu, kiedy po raz pierwszy Estonia wprowadziła głosowanie elektroniczne w 2005 roku, nie było żadnych przypadków ataków i prób jakiegokolwiek zagrożenia dla tego systemu wyborczego, więc tutaj właściwie w 90%, tak 99% ten system w Estonii jest bezpieczny, jest stale ulepszany, monitorowany, więc tutaj właśnie przez to mieszkańcy, przez udział w wyborach, e-wyborach, mieszkańcy udowadniają, że ten system jest bezpieczny, że również jest wysokie bardzo zaufanie dla tego typu metody i to jest też kierunek, w którym na pewno Estonia będzie szła dalej, bo już jest mowa i dyskusja o tym, żeby wprowadzić metodę głosowania za pomocą komórki, czyli jeszcze w większym stopniu ułatwić obywatelom udział. Też myślę, że właśnie w przypadku tej frekwencji warto podkreślić, że była ona stosunkowo wysoka, 64%, zwłaszcza w kontekście nowej metody przeliczania głosów. Obawiano się, jeszcze w okresie kampanii wyborczej obawiano się, że ten odsetek, frekwencja będzie nieco niższa ze względu właśnie na tą nową metodę liczenia głosów. Wcześniej brano pod uwagę głosy zagraniczne, tylko te, które jakby oddane głosy de facto, natomiast w tym momencie wzięto pod uwagę również wszystkie głosy mieszkańców, obywateli estońskich za granicą, więc de facto troszeczkę ta frekwencja mogła spaść, natomiast była ona taka sama jak 4 lata temu, czyli to pokazuje, że jednak dużo osób poszło na wybory i dało głos zgodnie ze swoimi preferencjami.
Zastanawiające jest to, bo oczywiście w dobie walki również na obszarze cyber, to jak Estończycy zabezpieczali swoje systemy, bo oczywiście to jest pole do, nazwijmy to, wysiłków sąsiada, żeby na swój sposób te wybory zakłócić. Mowa oczywiście o Rosji.
Mhm. Tak jak powiedziałam, te systemy są bezpieczne i stale unowocześniane przez Estonię. Też nigdy nie było właśnie żadnych sygnałów, które mogłyby świadczyć o zagrożeniu na przykład ze strony Rosji czy jakichś innych aktorów zagranicznych, którzy chcieliby w jakikolwiek wpłynąć na wyniki wyborów, co oczywiście nie oznacza, że te systemy są tak w pełni bezpieczne, bo zawsze istnieje ryzyko. Natomiast wiele raportów organizacji międzynarodowych, które analizują system wyborczy w Estonii, one wskazują na to, że jest on naprawdę bezpieczny i jakby wszelkie metody, no tak na ile one mogą być zniwelowane, to wszelkie działania są podejmowane, ale tak jak wspomniałam, to ma duże znaczenie jednak zaufanie społeczne, bo podobne debaty toczyły się na Litwie, na Łotwie i zawsze przeważały argumenty, że jest ryzyko zagrożenia ze strony Rosji i de facto te systemy nie są w pełni bezpieczne, więc no nie udało się w pozostałych państwach. To nie jest tak, że te państwa też w tym samym kierunku idą, więc to na pewno wymaga dużej świadomości obywateli, ale również właśnie tego zaufania do własnego rządu.
Wydaje mi się też, że Wybory w Estonii, raczej wynik tych wyborów, sprawia, że Kijów oraz Bruksela odetchnęły na swój sposób z ulgą. Kaja Kallas to jest taka mocna postać, jeżeli chodzi o dyplomację, sytuację na wschodzie, bo ona jest znana ze swojego nieugiętego wsparcia właśnie dla Ukrainy. Ma dosyć konkretne podejście do Rosji, pani doktor.
Tak jak najbardziej wybór Estończyków potwierdził kontynuację dotychczasowej polityki i o ile właśnie w takim wymiarze regionalnym czy unijnym jest to bardzo dobry znak również dla nas, że ta polityka estońska będzie kontynuowana właśnie w kontekście Ukrainy, w kontekście mocnej krytyki Rosji i kontynuowania sankcji przede wszystkim, ale również właśnie bardzo duży plus dla samej Kai Kallas, która rzeczywiście jest bardzo liderem, właśnie taką wyraźną, wyrazistą postacią, kobietą, co też jest jakby taką ciekawym jednak przykładem udziału kobiet w polityce w tym regionie Europy Północnej. Więc myślę, że partia na pewno ma się z czego cieszyć.
Tak jest. Estonia również w przypadku, tutaj się nic nie zmieni, polsko-estońskich relacji. To będzie kontynuacja tego partnerstwa polsko-bałtyckiego, na którym też zależy przede wszystkim polskiej administracji.
Tak jak najbardziej polityka estońska jest przewidywalna w tym kontekście, że jest kontynuacja, tak jak wspomniałam, w wymiarze bezpieczeństwa. To dobry znak również dla Polski, ponieważ Polska ma mocnego partnera, mocnego w sensie takiego stabilnego partnera, który na pewno będzie wspierał Polskę w działaniach, na przykład na forum Unii Europejskiej, w dyplomacji, w działaniach dyplomatycznych na korzyść Ukrainy i właśnie w kontekście kontynuowania sankcji wobec Rosji czy Białorusi.
Tak jest. Wydaje się też, że te działania propagandowe w Estonii, które też zapowiadali analitycy, no, może nie tyle nie sprawdziły się, ale co nie rezonowały tak, jak mogłyby. Też tutaj zastanawiano się nad tą cichą opcją prorosyjską, bo Estonia, kraj narażony wyjątkowo na działania Moskwy.
Mhm. W kontekście propagandy, oczywiście ona jest dużym zagrożeniem i cały czas się mówi o tym wyzwaniu, natomiast Natomiast w ostatnich miesiącach Estonię dotknęło kilka ataków hakerskich ze strony Rosji czy grup powiązanych z władzą rosyjską. Natomiast co ciekawe, o nich raczej nie mówiliśmy, bo one de facto zostały bardzo szybko wykryte przez systemy estońskie i tak naprawdę nie spowodowały żadnych istotnych problemów technicznych dla obywateli. Nawet mówiono o tym, że w ostatnich miesiącach dokonano tak poważnych ataków hakerskich, których Estonia nie doświadczyła od 2007 roku, więc była to potężna skala. Natomiast, tak jak wspomniałam, one są jakby wykrywane i ich negatywne konsekwencje niwelowane, więc dla zwykłego obywatela pewne nawet utrudnienia, jeżeli powstają chociażby w formie dostępu do stron internetowych czy do usług publicznych, one są naprawdę niewielkie, więc właściwie z naszej perspektywy mieszkańców niekiedy nawet niezauważalne. Natomiast i to znowu potwierdza fakt, że Estonia cały czas monitoruje takie działania i cały czas jest świadoma tych zagrożeń. Jeśli chodzi o propagandę, to jak najbardziej ona też istnieje na przykład w mediach społecznościowych, chociaż przecież szybko, jakby zaraz po inwazji telewizja, kanały telewizyjne, programy rosyjskie zostały pozamykane w Estonii i również w pozostałych państwach bałtyckich. Ta propaganda cały czas gdzieś tam sączy się właśnie w mediach społecznościowych, w internecie. Natomiast obserwujemy również pewną zmianę w świadomości Rosjan w Estonii, chociażby właśnie w kontekście, czy w stosunku do działań Rosji. Rosja coraz częściej jest postrzegana jako właśnie to państwo agresywne, jako zagrożenie i to jest dobra zmiana, dobry kierunek, ponieważ coraz więcej obywateli Estonii jest przekonanych o prawidłowości działań rządu, czyli jakby postrzegają Rosję jako zagrożenie i to de facto widać właśnie na przykładzie wyborów i tego stosunkowo niskiego poparcia dla partii Centrum, które I to niskie poparcie pokazuje, jakby jest też właśnie takim wykrzyknikiem dla tej partii, która no, powinna zmienić czy przeorientować własny program polityczny i zastanowić się nad dalszym programem czy wartościami, które reprezentuje.
Tak jest. Doktor Aleksandra Kuczyńska-Zonik dzisiaj dla Układu Sił. Pani doktor, bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.